We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Bottas, Max Verstappen, and Raikkonen, Hulkenberg, Sainz, Alonso, and Esteban Ocon, Vandoorne, Gasly, Marcus Ericsson, and Stroll, Sirotkin, Grosjean, Charles Leclerc, and Kevin Magnussen, Perez, and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track.
Okay, it's a short run to Sainte-Devote, and you know what Monaco's like, so try to defend this lead.
Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny materiał z F1 2018. Przed nami Grand Prix Monaco, czyli szósta runda mistrzostw, do której wystartujemy z pole position i tak jak Daniel Ricciardo postaramy się dzisiaj tutaj wygrać. Do wyścigu ruszymy na hypersoftach, później przechodzimy na ultrasofty na piątym okrążeniu według strategii wyścigowej. No i co? Przejdźmy już do startu. Vettel miał lepszy start od nas, ale ten dojazd jest bardzo krótki i byliśmy w znacznie lepszej sytuacji przed wejściem w ten zakręt, a więc utrzymujemy prowadzenie. A teraz oj, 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 no co tam zrobił Sebastian Vettel? No muszę to zobaczyć na powtórce. Co on tutaj zrobił? Aha. Jak ktoś oglądał Grand Prix Monaco 2024, to wie, co zrobił Kevin Magnussen, no to było dokładnie to samo. Tylko że trochę dalej. No Sebastian jest dzisiaj w gorącej wodzie kąpany, kolejny atak z jego strony. Musiałem ściąć szykanę, by nie doszło do kontaktu, ale za to doszło, wydaje mi się, do kontaktu Vettela z bandą. Poleciała tam lotka przedniego skrzydła i wydaje mi się, że on ma te uszkodzenia, bo traci mnóstwo w tych zakrętach. Patrzymy, czy nie zjeżdża do alei serwisowej czasami Niemiec.
All right, well done off the line. We're in a good position.
No i tak się właśnie dzieje. Sebastian Vettel uszkodził sobie przednie skrzydło na własne życzenie i już melduje się u swoich mechaników.
No trochę mi Sebastian pomógł tym uszkodzeniem sobie przedniego skrzydła, bo wstrzymał całą stawkę za sobą. Mamy już 3 sekundy przewagi nad Hamiltonem. Trzeci jedzie Max, a więc na ten moment po podwójne podium jedziemy.
Yes, great job, great job. Excellent work. First place now, P1. We're approaching the pit window. You'll be on the ultra softs.
Na tym okrążeniu mieliśmy planowany postój, ale wydaje mi się, a wręcz jestem przekonany, że jak teraz zjedziemy, to po prostu utkniemy w korku za tymi wolniejszymi kierowcami. A no wszyscy są wolniejsi, bo my jesteśmy aktualnie najszybsi na torze. Także zostaniemy sobie jeszcze dwa okrążenia dłużej.
Pit now, pit now.
Na następnym nie będziemy zjeżdżać, bo Max ma na pewno planowany pit stop.
Okay, the gap behind is 3.7 seconds.
Także my poczekamy i zjedziemy na siódmym okrążeniu. Teraz sobie nieco przyciśniemy, aby wykluczyć ewentualne podcięcie ze strony Hamiltona. No to i tak jest mała szansa, bo mamy aktualnie 4,2 sekundy przewagi. No ale warto się mimo wszystko ubezpieczyć, dlatego jedziemy na bogatym paliwie i wysokim R-sie. Jeśli chodzi o paliwo, no to nie ma się co martwić, bo tutaj przełączenie na tą najniższą mieszankę paliwa powoduje momentalnie, że mnóstwo paliwa zaoszczędzamy, także teraz możemy sobie cisnąć. Potem czas będzie jeszcze na to, aby odrobić te paliwo. No i mamy pierwsze zjazdy do alei serwisowej.
Max is in the pits, Max in the pits.
Wizyta u mechaników potwierdzona, ale trzeszczy to radio w tym tunelu. Jest to oczywiście specjalnie zrobione, naprawdę fajny smaczek, że no jest tam gorszy zasięg, w tych najnowszych F1 tego nie ma. No i nurkujemy do alei serwisowej. Oczywiście ultrasofty to opony, które za moment założymy.
Exit, exit now. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
No i po wszystkich pit stopach okazuje się, że Sebastian Vettel wrócił na drugą pozycję, na tą, z której startował.
The team want you to shift up through the gears earlier. They think it'll save fuel.
Tyle, że ma 10 sekund straty do nas prawie. I teraz się spytamy o Vettela, bo on mnie zastanawia, jak on jedzie, czy on czasami jeszcze nie będzie zjeżdżał do alei serwisowej.
You are in first position, front of the pack.
Przez przypadek nie spytałem się o to, co chciałem, tylko o kierowcę przede mną, którego nie ma, o dziwo. Wydaje mi się, że Vettel pojedzie do końca, już pytamy inżyniera. Także on tutaj praktycznie nic nie straci. No może możliwość walki o zwycięstwo, bo nas atakował, ale druga pozycja to chyba brałby w ciemno na pewno po tym, jak spadł na koniec stawki po tym uszkodzeniu przedniego skrzydła.
Ultra softs. Their tyres are 6 laps old. The time last lap was a 1 minute 12.3.
No i on już pewnie tak dojedzie, chyba że Hamilton ma przewagę opon, bo Vettel od pierwszego okrążenia już w zasadzie jedzie, no od drugiego powiedzmy na tych ultrasoftach. Hamilton dopiero pierwsze kółko wyjechał. No i nam pozostaje już jechać tylko do mety, no bo żadnego zagrożenia ze strony Vettela bym się już nie spodziewał. Pytanie, czy on to dowiezie.
The gap to the car behind is 5.9 seconds.
No wydaje mi się, że Lewis nie da rady go tutaj wyprzedzić. Także Vettel za wiele nie straci, tak jak my w Hiszpanii.
No na razie nic się nie dzieje i wątpię, żeby już coś się wydarzyło. Teraz sobie troszkę przyoszczędzimy paliwa i trochę baterii. I na ostatnim okrążeniu spróbujemy troszkę przycisnąć. Może się uda poprawić najlepszy nasz czas. Co prawda nie ma tak naprawdę po co. Tutaj jeszcze nie mieliśmy takiego czegoś jak punkt za najszybsze okrążenie. Ale dla satysfakcji powiedzmy. Wjeżdżamy na prostą start meta i do końca zostaną nam dwa okrążenia.
We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down. The gap to the car behind is 9.0 seconds.
Oj, teraz jeszcze pocałowałem bandę. No i już sobie odpuszczamy, nie będziemy tutaj naciskać. Już nie ma szans, aby poprawić to najlepsze okrążenie. No i już tutaj zaczynamy falować przed metą. Wygrywamy Grand Prix Monako, tak jak to Daniel Ricciardo zrobił w rzeczywistości.
Superb driving. That's the race win.
Tutaj też nam się udało. Pełna dominacja.
Tam oczywiście Daniel w rzeczywistości miał problemy z hybrydą, o ile dobrze pamiętam.
Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory.
Chyba to była hybryda. A mimo to dowiózł za sobą Sebastiana Vettela, tak jak tutaj zresztą.
So, Ant, how exactly did they set themselves apart from the pack today?
Nie pamiętam, kto był trzeci w tamtym wyścigu, ale też niewykluczone, że był to Lewis Hamilton.
Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature.
Całkiem możliwe.
So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. And that's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there.
And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One, and that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. And now let's take a look at the drivers' standings.
No i mamy pełne wyniki tego wyścigu.
Daniel Ricciardo takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result.
Ciekawostką jest to, że trójka kierowców zdobyła swoje pierwsze punkty w tym sezonie, w tym wyścigu właśnie.
And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
Mowa o Fernando Alonso, Marcusie Ericssonie i Stoffelu Vandoornie.
I'm going to say Brendan Hartley. It was probably one of his best drives this season, and I was thoroughly impressed.
I pierwsze punkty też to były dla McLarena, bo przed tym wyścigiem mieli ich 0, a aktualnie mają ich 9.
And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. Red Bull moved to the top of the table. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
W klasyfikacji kierowców obejmujemy prowadzenie, wracamy na nie, można powiedzieć. 2 punkty przewagi nad Sebastianem Vettelem, później trzeci Hamilton też do nas wiele nie traci.
It was great having you with us for this weekend. I hope you enjoyed it as much as we did.
No i mamy tutaj dosyć sporo przetasowań w tej klasyfikacji kierowców.
Until next time, though, goodbye.
I w klasyfikacji konstruktorów też znamy zmiany, bo my z trzeciej pozycji wskakujemy na prowadzenie. Wyprzedzamy Ferrari o 8 punktów i Mercedesa o 11. Naprawdę jest tu bardzo ciasno. McLaren też awans z ostatniej pozycji na siódmą. No i co? W tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się. Cześć!